Serio, typie? <laughs> Serio nie dałeś jeszcze łapki w górę, zeskanowałem cię, śmieciu. E, oj, tak, to jest Madagaskar, ja znowu mam jakiś kaszel. Kuźwa, pomocy, nie wiem. E, powrót do natury. Dix, lecimy. Just like that. Nie ma chyba co przedłużać. Łyczek kawki.
Hej, Melman! Widziałeś gdzieś może Alexa? Nie wygląda ostatnio najlepiej.
Ojej! Wiedziałem, że to tylko kwestia czasu, nim któreś z nas złapie jakąś paskudną chorobę i zarazi innych. Nasze organizmy nie są przystosowane do życia w dziczy. Rozumiesz, Gloria? Nasze organizmy nie są przystosowane!
Melman, powinieneś wziąć się w garść, chłopie.
Kuźwa, typie.
Alex raczej nie jest chory.
No.
Myślę, że zrobił się naprawdę bardzo głodny. Zauważyłeś, że nie tknął niczego na bankiecie?
Zrobił się dziki.
A, tak, prawda, zauważyłem.
Dziki!
Ale to może dlatego, że nie znalazł nigdzie drzewa stekowego.
Sorry.
Jak tylko jakieś znajdziemy, będzie mógł jeść, aż pęknie.
Um.
Nie, tego by nie przeżył.
Drzewo stekowe.
Wszystko fajnie, tylko że nie ma czegoś takiego jak drzewo stekowe!
Nieźle. Ach, exactly.
Oho, no to teraz znów zaczynam się martwić. A to może być fatalne w skutkach dla mojego zdrowia. Nie chciałbym tego.
Melman, przestaniesz się w końcu przejmować tylko sobą? Musimy teraz jak najszybciej znaleźć stek dla Alexa. Tam jest Morris, widzisz? Może on coś będzie wiedział.
Bawi mnie... Co się z nim stało?
Melman, jak się cieszę, że cię widzę.
<clears throat>
Macie tu może gdzieś drzewa stekowe?
Przykro mi, przyjacielu, nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Ej.
Ale jeśli mamy jakiś stek w okolicy, to na pewno jest na szczycie tego baobabu. Niestety, drzewo zaatakowały robaki. Jeśli pomożesz nam pozbyć się tych szkodników, może znajdziesz to, czego szukasz.
Dobra, w sumie co się tak wstydzę, no.
Jestem na tyle wysoki, żeby... Aaa, robaki!
Mm.
Dlaczego nie powiedziałeś, że są takie straszne?
Nie chcę im przerywać, wiecie, jak mówią, ale...
Próbowałem, Melman. Możesz spróbować pozbyć się robaków i ich gniazd po tym, jak dostaniesz się na platformy z grzybów.
Tak. E...
Nietoperze będą dostarczać ci kokosy, byś miał...
Dobrze, daj mi grać, typie. E, <laughs> nie wiem, jestem...
Ale słyszałem, że robaki i ich gniazda są trujące.
Mm.
Moje ciało nie toleruje toksyn.
No to ich nie dotykaj.
Mam zbyt mały attention span. Okej, dobra. Nie, chciałem powiedzieć, że... Chciałem powiedzieć, że bawi mnie... Kuźwa, Melmuś. Jakie ty masz ogniste rzeczy. Tak, chciałem po prostu powiedzieć, że bawi mnie bardzo <laughs> animacja Melmana.
Dostań się na tamtą platformę.
Jak biega. A, a, I to było tak, będziemy rzucać kokosy. Kokosy.
A, nikt mi nie powiedział, że kokosy są takie włochate.
Ale najpierw... Dix, musimy najpierw tak te rozwalić. Pamiętam, pamiętam, śmiesznie. Fajnie. I możemy... Ale chyba...
Mogę również się z nim rozprawić. Nie! Nieważne. Dobra, wejdź, wejdźmy po prostu tak. E, ja mogę po prostu... O! <laughs> Masz, gościu, zdynki. Masz zdynki, bo za niedługo walentynki. A może dla was są dzisiaj, może, może już po walentynkach. Nie wiem, kiedy będzie wrzucany ten odcinek w sumie. Eee, tak. Znaczy, no, bo z mojej perspektywy ja już zacząłem wrzucać te odcinki. Eee, dzisiaj będę wrzucał trzeci. I, i, i myślę, że będę już tak codziennie wrzucał. Jeśli będę wyrabiał tutaj z montowaniem.
Nie mógłbym rzucać czymś innym, na przykład mydełkiem antybakteryjnym?
Nie, typie. Yy, więc tak. Jako że jestem geniuszem matematycznym, no to wiecie, nie chcę się chwalić swoim, swoim właśnie tutaj umysłem yy, ścisłym i, i, i kuźwa... Co? Tak, nie wiem, nie chcę mi się obliczać, co to będzie za dzień, w którym <laughs> będzie wrzucany ten odcinek. Eee...
Powinienem uważać na te sępy. Może mógłbym w nie rzucić kokosami?
O kurczę. Nie! Okej, dałem radę. <laughs> Nieźle, typie. Pizd. I jeszcze... A co, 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 co się stało? Okej, dam radę. Bo jestem zaczepisty, żeby już nie przeklinać. Przeklinałem już w tym odcinku, czy nie? Chyba nie. Postarajmy się to utrzymać. Chyba że już to uczyniłem, no to wtedy Dix mi w rzeczy. Nie! Nieważne, wspinajmy się tutaj, kurczę. Brnijmy w ten Madagaskarogrowy świat. E, tak.
Bardzo lubię na wszystko narzekać, ale akurat rzucanie orzechami kokosowymi ma swój urok.
Nie! Śmieciu? To odpadasz z tej rozgrywki, a...
Uratowałeś drzewo! Droga na szczyt jest wolna!
Co ja robię? Grzechotki. Eee, tak. Chciałem powiedzieć, że, że nie wiem, co chciałem powiedzieć. Eee, nie! Czy ja mogę się z nimi... Okej, mogę się z nimi w taki sposób rozprawić. Żyję, już myślałem, że jest po mnie.
Au!
No nie! Pizd, masz. Właśnie tak ich chciałem...
O, jeśli wejdę jeszcze wyżej, ryzyko wystąpienia odmy płucnej wzrasta.
Ich chciałem.
Typie, spokojnie. Dobra. Yy...
Mam dobre wieści, Melman. Znaleźliśmy główną kolonię tych robaków.
Ja cały czas nie mogę z tego jego głosu, to jest...
To dobre wieści?
No dobrze, że je znaleźliśmy, ale zła wiadomość to to, że rozmnażają się jak szalone.
Nie pasuje.
Trzeba je powstrzymać, szybko!
To okropne! Wygląda na to, że gnieździ się tu cała armia tych paskudnych szkodników.
Tak, i teraz ty wkraczasz do akcji. Tylko że zamiast kokosów będziesz miał tym razem do dyspozycji te domowej roboty bomby durianowe. Zrzuć je na wroga. Liczymy na ciebie, Melman. A teraz do dzieła!
Tak. Tak więc rzucamy... Nie mogę się roz... A nie, mogę, mogę, mogę. Rzucamy naszymi dzikimi durianami, to jest... To jest dziwne, bo... Znaczy... Mam trochę podobne imię, będąc szczerym, do tego owocu, kuźwa, czy... Czemu jestem gównem w tą grę? Czekajcie, teraz za pierwszym. Nie! No nieważne, nie, nie, nieistotne. Eee... O!
Świetny strzał, naprawdę!
Teraz, teraz było.
Teraz weź zapas bomb i zniszcz następną kolonię.
Teraz było dobrze. Tak więc dobra, lecimy. Lecimy z naszymi y, rzeczami, niszczymy ich kolonie, czy jak to tam zostały nazwane. Te rzeczów, te mrowiska, kuźwa. Eee, okay, dobra, patrz. Teraz za pierwszym, tylko to... Okej, mam, mamy, mamy cel. Mm. Nieważne. Patrzcie, za pierwszym. No, no, za, za, pie za pierwszym.
Dwa są trafione, zostały jeszcze dwa. Weź bomby i zniszcz gniazda do cna.
Za pierwszym. Eee...
Hej! Zrymowało się!
<laughs>
Hej!
Zawroty głowy.
The fuck, typie. Mort jest jakiś dziwny w tej grze. W sumie, znaczy, Mort?
Zapomniałem im powiedzieć, że od dawna cierpię na straszliwy lęk przestrzeni.
Mort tak czy inaczej w sumie był dziwny. To jest niezły dziwak. Zupełnie jak... Zupełnie jak ja. I ty, bo oglądasz ten film, kuźwa. Szanowny człowieku. To był twój nos. Nie mam pojęcia, co ja robię. Ja przepraszam was za to. Za pierwszym, nie za pierwszym. Czemu jestem śmieciem? No ale wiecie, to jest tak na... Serio. To jest na, że tak powiem, na zasadzie prób i błędów, tak? Bo... Serio. Teraz będzie dobrze. Teraz będzie dobrze.
Okej, jest dobrze. Jest, jest dobrze, jest zacnie.
Jej! Piękny strzał!
Moja intuicja rok temu mam wrażenie, że była lepsza, kiedy grałem w tę gierkę komputerową i, i wiecie, wszystko było za pierwszym. Nie, no znaczy teraz też jest wszystko oczywiście za pierwszym podejściem. Nieważne. Dobra, patrzcie. Ostatni strzał musi być, tylko... No powiedzmy coś takiego. No prawie! Nieważne, nieważne, po prostu... Ale czemu to jest taka róż... Myślałem, że to będzie dalej. Chwila, to jakie mam to... Nie, teraz będzie za daleko. Albo będzie idealnie.
Prawie skończone.
Dobrze.
Teraz musisz tylko zejść na dół i wyszorować pozostałe robale.
<laughs> Dobrze, czemu ja nie mogę z tego, jak on biegnie? What the f... Kocham Melmana. Melman jest świetny. Chociaż i tak chyba moją ulubioną postacią pozostaje Alex, ponieważ...
Chociaż jeden z tych robaków pozostanie, nie wybaczę sobie tego.
Nie wiem. Bo gdy byłem mały, to podjąłem taką decyzję, kuźwa, że, że lubię gościa.
Każdy z tych paskudnych robaków to chodząca żywa bomba biologiczna.
Wiecie, to jest tak jak oglądaliście Lego Ninjago i, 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 i... Nie wiem, no ja wybrałem Kaja na przykład jako
Muszę za wszelką cenę zamieść stąd wszystkich paskudnych robaków, żeby nie wrócili.
mojego ulubionego ninja w ogóle. Co to... Nieważne. Nieważne. Nieważne.
Melman, udało się!
<laughs>
Bohaterem! To było niezłe wyzwanie. Dałeś z siebie wszystko. <laughs>
Melman! No nie do wiary!
I mean, ciężko zaprzeczyć.
Od kiedy jesteś takim twardzielem? Jestem pod wrażeniem.
A może pomógłbyś nam przy czymś innym?
Hej, teraz moja kolej. Co mam zrobić?
Pamiętasz tego popapranego kreta z bankietu? On i jego kumple zajęli grunt pod naszym ogrodem. Wszystko zniszczą.
Wydaje mi się, że Melman ma w tym momencie wszystkie H Z absolutnie. E... Okej. Pieprz... What? Pieprzowy ogród to było? Czekajcie, kuźwa. Uważajcie na siebie, chłopaki i, i dziewczyny, nie wiem, może jakieś tu są. Uważajcie na siebie, szczególnie gdy jest... Ej, tak zimno w ogóle jest teraz na dworze, nie wiem, minus milion stopni.
Sytuacja wygląda tak. Słuchaj, żyły sobie wyszuwam, żeby papryka rosła jak trzeba, a krety chcą wszystko zniszczyć. Pomożesz mi?
Jasne. Powiedz, co mam robić.
Dobra.
Nie ma problemu.
Wróg ma trzy barwy. Te czarne są spokojne, szare są dzikie, a brązowe są tak jakby pomiędzy.
Hmm.
Pokaż tym szkodnikom co i jak. Za czarnego dam ci jeden punkt, dwa za brązowego, a za szare diabły dostaniesz trzy punkty.
Okej. Okay.
Jeśli uzbierasz odpowiednią liczbę punktów, wygramy.
Okej, nie ma problemu, czyli to będzie kuźwa...
Wybrałyście sobie nie ten ogród do... W każdym razie ten.
Tak, oj, oj, oj. Wait, what? Ej, to może być ciężkie? Albo i nie, nie wiem. A!
Nie chcecie wejść mi w drogę.
The fuck?
Chłopaki, co się dzieje? Um, Okej, nie, bo wiecie, ta Gloria nie jest tak bardzo sterowna, sterowialna, <laughs> cokolwiek. E, dobra, nie, chyba, chyba nie jest źle.
Tobie nie ten ogród do... W każdym razie nie ten.
E, tak, chyba jest okej. W miarę.
Pyszności.
Chyba dam radę, to jest gra dla dzieci, prawda? Okej, dobra, to jest połowa czasu dopiero i, i, i zdaje się, że wygrałem.
Cia.
I mean, <laughs> no...
Na waszym miejscu bym się nie wychylała. Rany wam się gdzieś...
Tak, zapowiadało się to na cięższą gierkę. W sumie to tak samo jak z tymi melonami było w którymś tam odcinku. Nie pamiętam już to, który to był, ale... Tak. Nie, dawaj sześćdziesiąt!
Dało się!
Nie, whatever, to pewno można pobijać jakieś rekordy. Rekord, rekord jest sześćdziesiąt właśnie. Czy, czy, czy to bierze dane z mojego innego zapisu, czy coś? Mm, ten track jest dobry, ale dobra. Eee, tak, okej, cokolwiek, nieważne, chyba dałem radę, więc jest fajnie. Jest śmiesznie. O nie.
Nie widzieliście waszego przyjaciela Aleksa?
Alex, a tak, jest tam.
Widzieliście, w jakim on jest stanie?
Um,
Bardzo mnie to niepokoi.
pamiętam to. Eee,
Wyglądacie naprawdę przepysznie. Macie ochotę wpaść na kolację?
no nieźle.
Nie jest dobrze. Lepiej poszukam Martiego.
Melman, jeśli chcemy złapać resztę, musimy przejść przez jaskinię na końcu tej doliny.
<clears throat>
Wygląda na to, że Alex ma wielką obsesję na twoim punkcie, wiesz?
Tak mówisz? Ten twój manewr z helikopterem mógłby nam tu się bardzo przydać. Jeśli będziesz przenosił mnie z jednej platformy na drugą, może mu jakoś uciekniemy.
Da się zrobić, tak myślę.
Pyszna kawka.
Musisz tylko pamiętać, żeby utrzymać się w powietrzu. Nie możesz spaść na ziemię, bo jeśli... Jeśli spadniemy, to nie chcesz wiedzieć, co może się stać.
Dobrze, mord. Zamknij pizdę. Yy, okej. Okej. Generalnie, yy, bo ja mam flashbacki z Wietnamu, kuźwa. Znaczy, no dobra, może przesadzam, ale yy, mówiłem w którymś odcinku, że zdawało mi się, że to będzie jakiś ciężki segment, potem okazało się, że to było dość łatwe. Nie wiem, czy to w sumie nie było to, w sensie to, z, to jest... Uu, kojarzę, że to było chyba kinda ciężkie.
Alex, opamiętaj się, wyluzuj, no, cokolwiek.
Okej, czyli on teraz po dwa razy skacze, tak? Oj! Nie!
O la la! Danie z Morta!
<laughs> Kuźwa. Okej, to jest śmieszne. Muszę uważać, bo mam tam ilość szans ograniczoną. Ale chyba dam radę, co nie? Właśnie wiecie, no mówię, że to, że to pamiętam, że to było dość ciężkie czy cokolwiek, ale to nie jest tak, że nie dałem rady tego przejść czy coś.
To straszne.
Zrobiłem to oczywiście bez żadnego tutaj przegrywania czy coś, ale... Ja zaczekam aż on...
Ej, no Mort, chcę się tylko pobawić!
Okej, nie, bo może, może ja coś sobie wmawiam, to pewno nie jest nic absolutnie...
Chciałbym coś z tobą przedyskutować.
Alex, opamiętaj się, przygotuj to cokolwiek.
On jest straszny, kuźwa typie. Aleksik. Spokojnie, gostek. E... Okej. Kuźwa, bo wiecie co było w tym najgorsze? Że z tego co pamiętam, to tutaj nie było żadnych absolutnie save'ów, w sensie... Czy, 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 czy coś. O! On gdzieś tam jest. A! Znaczy, tak, po prostu jak tutaj gdzieś przepieprzymy, to... To przepieprzymy absolutnie i, i, i czy to jest naprawdę koniec?
Udało się!
Phew, gdybyśmy jednak spadli na ziemię, mogłoby być z nami kiepsko.
Tak, trochę się martwię o Martiego i Glorię.
Wait, czy to jest koniec?
Zostali tam.
Bo jeśli tak, to to było kuźwa proste.
Już się nie martwię.
Wasz przyjaciel Alex zrozumiał chyba, że jest drapieżnikiem.
Um.
Hm?
Moje mięso! Tak, ej, taką ochotę mam rewatchnąć Madagaskar w tym momencie.
Że Alex jest lwem, a lwy jedzą inne zwierzęta. To stąd się biorą steki.
Mhm.
Mm, dalej nie kapuję.
Może to ci otworzy oczy, Melman? Alex właśnie ugryzł mnie w tyłek, widzisz?
Tak?
Wgryzłeś mi się w tyłek.
Jeśli nie chcemy skończyć jako steki, radzę spadać.
Kurczę, ej, ale to jest koniec? Czemu ja z jakiegoś powodu... I to już jest koniec! W ogóle mam wrażenie, że jakiś krótki był ten poziom, chociaż chyba nie, chyba był taki normalny i... i, i, i... Co? Nie wiem. Eee, Okej, ja nie wiem, znaczy ja nagrywam dalej, bo wiecie... Bo, bo tak, dla was to już jest koniec odcinka. Eee, nie, nie wiem czemu, niektóre jakieś segmenty tej gry zapamiętałem jako jakieś ciężkie, ciężkie w jakiś sposób, a one są kuźwa proste. Eee, nie, whatever, do zobaczenia w następnych... Cześć.